Pierwszy raz zrobiłem swoje ledwie trzysta kilometrów i to było ultra wyzwanie dla mnie. Pamiętam, jak się wtedy urżnąłem, a to było zaledwie rok temu. Mija rok i ja startuję na tysiąc kilometrów. To jest... Czym bliżej tego wydarzenia, tym bardziej nie wierzę w to. Zobaczymy, co to będzie. Przygotowania sprzętu. Także mamy jakieś siedem dni, siedem, równo siedem dni. Trzeba zacząć ogarniać rower, wtorek wieczór. Tak, monteczkę mam do zainstalowania. Podkładeczki, nowo testowana lemondka. Trzeba wyczyścić napęd. Tutaj muszę troszkę pokombinować jeszcze. Trzy razy jeździłem na tej lemondce z podstawką na pięć centymetrów. Zobaczymy, jak się pojedzie. Będę wymieniał oponę, <laughs> benzyna ekstrakcyjna i owijkę dawał na lemondkę. Cały zestaw na jazdę. Wyruszam. Oczekiwanie na pociąg.
No, ten karpacz rajcecie. Jest tego lepszy. Ma wszystko tam wytypowane.
No to idziemy na...
No jak nie, no to trudno, przeżyjemy, nie?
No. P K P Międzyzdroje. A może im wodę zakręcić? Ale zabezpieczą. Z tego?
Wideo, wideo i co?
No, mam taki plan, że sobie wideo, także chłopaki, jesteście częścią tripa.
Już, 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 już na YouTubie.
<laughs> Pozdrawiam. Czarek, jakie plany?
Yy, nie, nie rozwalić się na rowerze. Dojechać cały.
A ja jadę przeżyć.
Siłę. Nie, to jest słabe do zrobienia, to nawet dzisiaj nawet zrobię.
Dzień przed. Robimy mały rozjeździk, żeby zobaczyć, jak się rower spisuje. Czy wszystko ok? Mam małe regulowanie przerzutki, co mnie troszkę martwiło. Strzela sobie trochę napęd. Za jakieś parę godzin trzeba iść spać, bo rano wstajemy. dziewiąta trzydzieści wyjazd. Ale tu jest pięknie. Jo.
Tak wygląda mój sprzęt na trasę. Lekka przejażdżka, żeby zobaczyć, czy wszystko ok. Robię regulację przerzutek, nałożony nowy smar, dlatego troszkę brudne ręce, a znajduję się w Wolińskim Parku Narodowym. I tutaj proszę bardzo, jak pięknie, cicho. Dobry ten. Szósta trzydzieści. No to idzie. Teraz węgli to już nic nie doładujesz, to ci nic, to i tak by nic nie dało. Siódma trzydzieści. Zbieramy manale na P K P.
Aha, chodzi ci, że do wyboru, tak?
Tak, oto nadajemy przepaki na metę z Wolina do Bieszczad. Dziesiąty kilometr, jedziemy. I cały czas wiatr w twarz. Jadę sobie, myślę około dwudziesty kilometr. Cały czas w mordę wind, tak zwane. Ale fajnie się jedzie. Trochę czuję kolana, nie wiem dlaczego. Sporo uczestników na starcie. Pogoda dopisuje, no. Wiatr trochę niweluje uczucie ciepła, bo dzisiaj na licznikach około trzydzieści stopni. Ale jest dobrze, jest dobrze. Punkt kontrolny płoty. Jakieś trzydzieści sekund. No i jest pan Zdzisław! Pan Zdzisław lat ile?
O, szkoda gada.
osiemnaście!
Dobrze.
sto piętnasty kilometr, pit stop parę minut. sto pięćdziesiąty kilometr. Grzejemy. Ale lampa jest niesamowita, tak ciepło. Ale za to wieje w twarz. Uzupełnienie bidonów sto siedemdziesiąty kilometr. Województwo wielkopolskie. dwieście piąty kilometr. Właśnie wjechałem w województwo wielkopolskie. Całkiem dobrze się kręci. Jedynie trochę przeszkadza ten upał. I cały czas wiatr. Albo w twarz, albo z boku. Jest około godziny osiemnastej. Troszkę się zaczęło zrobić chłodniej, więc jest przyjemnie. Nie wiem dokładnie, gdzie jestem, ale jest pięknie.
Powoli zachód słońca. Dobrze, tym to ja się muszę podzielić. Ale jest, ale jest przepięknie. trzysta dwunasty kilometr. Punkt z przepakiem. Szybka kąpiel. Punkt kontrolny trzysta siedemdziesiąty dziewiąty kilometr. Godzina. O cholera. dwudziesta czwarta dwadzieścia. Za mną trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów. Fajnie się jedzie. Jest dobrze. Dobrze się kręci w nocy. Nie ma kryzysu spania. Nic się nie dzieje. Noc spokojna. Na punktach trochę siedzę, żeby sobie pojeść, bo już nie mżeli. Ciężko wchodzą. Wybiło pięćset kilometrów, piąta pięćdziesiąt. Teraz mam kryzys spania. Oczy to mam takie zmulone. Jem i idę na drzemkę. pięćset czterdzieści kilometrów za mną. Wiadomości z trasy. Myślę, że na punkcie na siedemset siedemdziesiątym tam którymś chyba się prześpię. Grzeje lampa z nieba. Straszna. Oczywiście każdy z u-, z uczestników ma takie same szanse i takie same warunki.
Życie ultrasa. Opona rozcięta. No, naprawione. dziewięćset dwanaście kilometrów za mną. Melduję się w Bieszczadach. Ale to jest pięknie. Woohoo!
A ja mogę i powiem gratuluję, powiem sobie.
Ale nie hamuj się! Reć, mały, reć, płacz, maleńki, płacz.